Tam z tyłu to był mój brat. Dobra. Okej, powracając do mojego super wywodu. Na Ashran jest parę questów takich wprowadzających nas tutaj w te klimaty, w to wszystko, dlatego też ja ich jeszcze nie wykonałem, więc jak najbardziej mógłbym tutaj spróbować je. Mamy jakiś Farseer Kailanda.
Greetings, friend.
Farseer, I want you to explore the road of glory.
May the road travel.
Aha, tu będziemy musieli poeksplorować sobie troszeczkę terenów. Jak najbardziej okej.
Can I help?
Speak with Chris Jones. Aha, dobra, to musimy po prostu porozmawiać ze wszystkimi.
Have a good one.
I tu mamy jeszcze jakiegoś daily questa.
Interesting.
O mój Boże.
Be seeing you.
I porobiłem sobie te parę questów tutaj.
Very well.
Kiedy wróci normalny Nexos? Przecież jest normalny Nexos. Wow. Dobra, dobra, co my tutaj mamy? Okej, musimy po prostu porozmawiać sobie z kimś. Ciekawe, czy ja mam jakiegoś peta? Mam jakiegoś peta, no dobra. Mamy tutaj peta i leci tutaj, o, zobaczcie, jakiś Chris Clark. Clarky w sumie. Właśnie to jest agent SI7, czyli specjalnych jednostek.
Hello.
Wywiadu, powiedzmy. I'm reporting in. Okej, to musimy porozmawiać z jednym, jak najbardziej. Okej, tutaj musimy z tym szamanem porozmawiać. Farseer Kela. Draneki, jak widać, najnowszy trend tutaj. O Boże. Herbatkowy! Herbatkowy jest nowym subskrybem i zaraz cię dopiszę oczywiście tutaj na listę. Witaj, witaj w gronie subskrybentów. Heja! Uuu, mamy herbatkowy, tak? H, E, R, B, A, T, K, O, W, Y. Albo mi się coś pomyliło. Herbatkowy, a przez V tu jest, dobra, przez V, poprawiłem. Jak najbardziej jesteś na liście, witam na liście subskrybentów, cześć! Dziękuję za wspieranie, jej! Herbatko, ale masz fajny ten, masz taki kolor, powiem ci, jak taka zielona herbata. <laughs> O, nie wierzę.
Open your heart.
No ale tutaj, jak już mówiłem, jest najnowszy trend tutaj, wiecie, stafów i broni nie nosi się ten, nie nosi się w ręce.
Stay.
Kto tak trzyma ręce? Jakiś elf? Come on, o, ba, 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 ba. No, nosi się pod pachą, bierzesz dzidę i pod pachę. Mam tu gdzieś łuk? Gdzieś miałem tutaj łuk, bierzesz go pod pachę i go trzymasz po prostu. Co jak najbardziej trzeba z Dranejką pogadać, okej.
Warm wish.
Gdzieś jeszcze z kimś trzeba porozmawiać? Chyba nie, chyba tak. Z kim jeszcze musimy porozmawiać? Zaraz zobaczymy. Speak with Harrison Jones. A, Harrison Jones. Harrison Jones jest tutaj, natomiast on nie został oznaczony na mapie.
Akio? Czy ty, Akio, jesteś zapisany? Akio, ty już byłeś od dawna, dlatego ty chyba jesteś niezapisany. Jesteś, Akio, tutaj, zobacz. O tu, o tu, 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 tu. Jesteś, tylko że jesteś na wydrukowanej liście. Nie wiem czy... O, widzisz? Jesteś, Akio. Więc jesteś jak najbardziej. Aiki jesteś, tak, Aiki jesteś, jesteś. Ty jesteś chyba wydrukowany, Aiki, z tego co wiem. Dobra, Harrison Jones, czyli mizerna parodia Indiana Jonesa. Mr. Jones, is that you? <laughs> Yes, Nexos, it's me. We got wind that there are hidden artifacts here. In this place called Ashran. Artifacts from Remnant Primal Ogre Clan. They could have be the key to our success against the Iron Horde.
See you around. You need
No, jak widać tutaj mamy Harrisona Jonesa. Wow! Ale fajne, nice.
See you later.
Jako że tutaj na tej wyspie mamy też takie, powiedzmy, resource'y, czyli powiedzmy takie kamyczki, tak? Zabijając wrogów, robiąc questy, dostajemy kamyczki i te kamyczki możemy oddawać sobie tutaj jakby powiedzmy te kamyczki wymieniamy na wsparcie podczas bitwy, czyli zbierając kamyczki możemy się... What the fuck? Holy shit, okej, widzicie? Dokładnie tak. Zbierając tutaj kamyczki, możemy porozmawiać sobie z jakimś tam klasowym trenerem, który przyzwie, zobaczy na przykład takiego smoka, albo możemy porozmawiać sobie z druidem, jemu oddać nasze kamyczki, tak?
You got my attention.
I przyzwać jakiegoś drzewca, który będzie nam pomagał. Swoją drogą drzewiec tam jest, zobaczcie, widzicie, tam w oddali się bije, to jest Fangral. Więc te kamyczki tracimy w momencie, gdy umrzemy, więc zbieramy, zbieramy, zbieramy i na przykład przed powrotem do bazy ktoś nas zabije i te kamyczki wszystkie tracimy. Dlatego też mamy tutaj taki helikopterek, który pozwala nam, wiecie, włożyć do niego te wszystkie kamyczki i on sam poleci do bazy, oddając je po prostu.
Good day to you. Safe travels.
Tak, takie to tutaj jest. Dobra, będziemy musieli się teraz wybrać się po samo Ashran, zobaczyć, jak to tam wygląda i te sprawy. I znacie się, Nexos ma blond włosy, bo przemieni się w drugą formę, niczym Goku. SSJ. O, tutaj zobaczcie, że się bitwa rozgrywa. Mamy tu jakiegoś Death Knighta, który najwyraźniej jest bardzo, bardzo wytrwały. Chyba nie da się go zabić. O kurde, tutaj horda atakuje, więc jak widać... Wow, jaką tu mamy bitwę. Jaką tu mamy bitwę. Dobra, my spadamy stąd. Nie chcemy. O, atakują mnie. Dobra, my nie chcemy się bić. Ja przynajmniej nie chcę się bić. Ja mam do zrobienia questy. Explore Brute Rise. No przecież już tutaj jestem. Aha, dobra, tutaj muszę to zeksplorować. Natomiast dobra. <laughs> Na razie nie będę tam schodził, jako że tam pełno hordy jest. Kiedy klucze rozdaję, jeszcze nie dostałem tych kluczy, więc będę musiał się ze skargą zgłosić. Nie dostałem kluczy. Natomiast no postaram się jak najszybciej je zdobyć, no.
Nexos, masz jakieś uprzedzenia do Zielonej Góry, bo jesteś z GW? Nie, szczerze mówiąc nie wiem, czemu miałbym mieć. Zielona Góra? Zielona Góra? Zielona dziura. Nie, no nie, to wiecie, to szczerze mówiąc te hejty wszystkie wynikają z gdzieś tam różnic zamiłowań do klubów sportowych, więc szczerze mówiąc mnie to nie jara, jako że ja gdzieś tam pasjonatem takich sportów nie jestem mega za bardzo. Nice, dobra, tu skasowaliśmy jakieś... O, zobaczcie, dostałem dwa artefakty. I teraz lootable, aha. A, czy jak zginę, to ktoś może mnie zlutować. Czy jak jakiś hordziak przyjdzie i będę miał 50 kamyczków, to może te 50 kamyczków ze mnie wyciągnąć. Jakkolwiek by to nie brzmiało. Skąd jest ten Nexos? Z Gorzowa? <laughs> A, to Ajkiego musicie się pytać. Aiki, o Boże. Holy fuck. <laughs> Dotacja! O, czekaj, czekaj, misiu, bo biją mnie dużo ogrów, dostałem jeszcze dotacji. Czy mam coś do prania? Nie wiem, misiu. Chyba nie. Tam chyba ja wrzucałem, wiesz, rzeczy. A robisz pranie, tak?
No teraz biała.
Jak zwykle na noc. <laughs> O, zaraz przeczytam dotację, tylko ten, zobaczyłem, że tam jakaś chyba długa jest. I to widzę, że to jest na zasadzie takiego hashtag YOLO. Dobra. Wypadło mi coś. O kurcze. Surrounds a target with electricity, dealing damage to all nearby enemies surrounding. O lol, mogę jakąś walnąć ten, walnąć...
A ten t-shirt?
Ten t-shirt jest ten, no jest dzisiejszy.
No, jest okej w miarę.
W miarę okej. Dzięki. <laughs> Okej. Co my tutaj mamy? Fryzurka rządzi. Nexos, wiem, że obiecałem browara w sobotę, ale wybywam służbowo do Pragi, ale znajdzie się mój człowiek i przekażę dla ciebie tajemniczą paczkę. Wow. Next time, jak będziesz w Poznaniu, stawiam kratę piwa. Kurde, już żeś tutaj postawił kratę piwa. <laughs> Dziękuję ci, Spiralus, kurczę. Szkoda, że nie możemy się spotkać. Fajnie by było. No taki idealny moment, nie? Tam spotkanie youtuberów i te sprawy. No szkoda, szkoda. Natomiast no służbowe sprawy, jak najbardziej służbowymi sprawami. Możesz, a możesz nie jechać, ale cię zwolnią wtedy. <laughs> Więc no dziękuję ci bardzo, dziękuję za wspieranie tutaj i kurczę, powiem ci, że jestem zaniepokojony tą tajemniczą paczką, ale jak najbardziej dziękuję i pewnie jeszcze gdzieś tam będę O, dobra, to jest horda, nie chcę tędy iść. Będę jeszcze pewnie dziękował po otrzymaniu paczki. Nexos ma raka włosów, okej. No nie wierzę. O, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Holy shit, dobra. Co, poczekamy tutaj chwilkę, bo tam pełno hordy chodzi, a my przeskoczymy sobie tutaj, do tego miejsca.
Jak się zapłacili ci za BioWare za użycie twojego modelu? LOL, what the fuck, to to jest? <laughs> Ja będę musiał się do BioWare chyba zgłosić w takim razie. BioWare, dawać pieniądze. Dobra, tutaj ten. Okej. Okay. Nexos Hunter. Ty, jakie ja mam ogrodnicze rękawiczki, zobaczcie. Takie niebieskie, takie tutaj. A, to są palce, ja myślałem, że to są takie czerwone te takie ogrodniczki. <laughs> O, nie wierzę. To, co ten web? <laughs> Zazdrościsz mi, graba, co? Mojego super swag fame'u. Aż sobie na source odpaliłem. A, spierdzielaj. Jestem... Bo co, bo jestem biały? Czy też żółty? <laughs> Graba po prostu zazdrości, wiecie jaki on jest. Wiecie jaki Graba to zazdrośnik jest taki. Dobra, kwestia jest taka, że tutaj odwiedzamy sobie każde miejsca. To jest właśnie problem z Ashran, że niby to się wydaje takie duże, natomiast to jest małe, to jest naprawdę małe. I to, co tutaj widzicie, to są różne takie miejsca, gdzie będziemy questować. Tu będziemy questować, tu będziemy, tu i tutaj są jeszcze takie trzy małe zony, gdzie będą będzie questowanie. Natomiast zobaczcie, że tutaj mamy już dróżkę PvP. Tutaj się będzie naprawdę nieskończona walka na tej drodze, więc wyobraźcie sobie, że jak z tej drogi zejdzie parę osób, to macie po questowaniu, dlatego też nie ma jak uciec, tylko po prostu, no wiecie, no. No Graba no jest rudy po prostu, no i tyle. Może teraz ludzie mnie zaczną lubić. <laughs> Co za Aiki? Aiki, czy ty jesteś Amhajem? Ty jesteś blond, ty widziałeś swoją brudkę kozią? Rudą? Rudą kozią brudkę? Nie, on mnie zaatakuje, zostaw mnie, gnido, nie! On będzie mnie atakował, nie! Dobra, okej, udało mi się uciec. Nowy imidż, jestem jak ten, czekajcie, jak on tam miał. A dobra, tu zeksplorowaliśmy, tu zeksplorowaliśmy. Dobra, to jest tylko Molten Quarry, okej. Będziemy musieli tam ten... Co ja mam z włosami? No nic nie mam z włosami, come on. No, widzowie na mnie wymusili takie coś, no. Blond Nexosa, no ja byłem na pewno blond, no. Dobra, jakoś muszę stąd zjechać. O, damn. A co tu mamy? Savage Piranha Blood, o kurde. Tutaj będzie można sobie połowić piranie, natomiast zobaczcie, że wy sobie tutaj łowicie spokojnie. Czekajcie, no kuźwa, no. Pieprzony ptak, musimy go zabić. Come on, ptaszydło.
Yep. Okej, wyobraźcie sobie, że sobie tutaj tak fiszujecie, tak? Fiszujecie, macie wędkę założoną, a tutaj za wami, na tej drodze, to już jest ta główna droga. Tutaj napieprza się Horda i Alliance. Więc Blizzard popełnił duży błąd, bo ani sobie nie poquestujecie tutaj, bo wystarczy, że ktoś zejdzie stąd i wam złoży wpierdziel. O, Kendziu! Kendziu, nowy subskryber! Witam cię, nowy subskrybencie Kendziu. Słuchajcie, w tym momencie chyba przekroczyliśmy już 70 subskrypcji, ej. Ej, powiem wam, że 70 subskrypcji to już jest naprawdę dużo, ej. 70 subskrypcji, dziękuję ci bardzo. Hendziu, tak? Zaraz musimy... Nie, Kendziu, K, N, Z, I, U. Dobra, tutaj robimy K, E, N, Z, I, U. Kendziu, jesteś jak najbardziej na liście tutaj. Witamy cię w gronie subskrybentów. Dziękuję za wspieranie mnie i za umożliwianie mi życia z tego, co robię. <laughs> Śrubokręt challenge? Co to jest? To trzeba sobie ten krzyżaka w tyłek wsadzić, czy co? <laughs> Sub, sop. Ej, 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 co ej? O co chodzi, ej? What the fuck, co? Co ej? Co do mnie ejujecie? To nie jest żadna peruka babci. <laughs> O, nie wierzę. Weź daj mi tą perukę babci. Co te włosy, ej? <gasps> Ktoś na mnie pułapkę złożył! Jaką pułapkę zrobił na mnie koleś? Hej, co wy widzieliście to? Dobra, nie, no teraz to ci nie popuszczę. O, no tu koleś, come on. <laughs> Jaki, o, wow, jaki Iceland's Hero, kurde, tu się znalazł. No dobra, okej. Icelandsami to ty możesz moją Icelandcę obrobić, panie hordziaku. Holy shit. O, dostaję mocno, dostaję mocno. <gasps> Arcanite Nexos! Ho! Dobra. Widzieliście, jaką pułapkę na mnie ten zrobił? Co za koleś. Cały czat, ej. And we say eo. Eo, eo. <laughs> A, ej, ej, okej, dobra. A, ja, jo, a, dobra. Nexos, jak to jest z tym jajkiem od The Oracles? Kupuje się je i po 3 dniach można je otworzyć, później dopiero następne kupujemy? Tak, tak. Musicie po prostu kupić to jajko, trzymacie je w plecaku 3 dni i później możecie je otworzyć. Tak to wygląda. Co za koleś? Ej, jakiś problem? Synek, e. Come on. Ah.
Nie, no to nie jest ten, no gra w Alliance, to nie jest ramka hordziaka, tylko to jest taka ironowa, powiedzmy, taki w klimatach Warlords of Draenor. Nexos! Kaszanka. Widzę, że tutaj du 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 zaraz będzie na czacie. Coś mi się wydaje, że do tego idzie to bardzo dobrze.
The Naaru have not forgotten us.
A ja nawet chyba wam zrobię warunki po prostu. Teraz po prostu zrobię wam warunki.